Czy mięśniaki macicy zagrażają ciąży?
Mięśniaki, które wykrywa się w ciąży, zwykle nie są niebezpieczne dla rozwoju embriona, potem płodu. Oczywiście zależy to od ich lokalizacji, bo wyróżniamy mięśniaki podsurowicówkowe, śródścienne i podśluzówkowe. Te podśluzówkowe, ta nazwa oznacza, że mięśniak znajduje się w macicy i może deformować wnętrze jamy macicy, co potem wpływa na kształt jaja płodowego. Jeżeli ten wpływ jest bardzo, bardzo duży, to istnieje ryzyko nieprawidłowego rozwoju ciąży i zakończenia ciąży wczesnym poronieniem. Jeżeli mięśniak jest zupełnie na zewnątrz macicy i jest mały, to kompletnie nie stanowi żadnego problemu. Natomiast jeżeli ten zewnętrzny, tak zwany podsurowicówkowy mięśniak jest bardzo duży, to znaczy ma 8-9 cm, to dla rozwoju wczesnej ciąży nie będzie miał zapewne żadnego wpływu, natomiast może stanowić przeszkodę porodową w momencie, kiedy główka dziecka będzie musiała zsuwać się do dołu. To on może jak korek zatykać wejście do miednicy. Wtedy należy zakończyć ciążę cięciem cesarskim. Jeżeli jest możliwe, to również w czasie cięcia cesarskiego usuwa się tego mięśniaka.